Cześć! Jesteś menadżerem zespołu i masz już trochę dość nieporozumień w zespole, problemów z komunikacją, które się zdarzają. Ogarnia cię stres, kiedy musisz przygotować się do trudnej rozmowy z pracownikiem, bo nie wiesz za bardzo, jak sobie ułożyć w głowie schemat takiej rozmowy, jak ewentualnie radzić sobie z oporem, z emocjami, które się pojawiają. Wiesz, że feedback i regularna informacja zwrotna to jest dobra praktyka, ale za bardzo nie wiesz, jak się za to wszystko zabrać. Jeśli tak, to mam dla Ciebie bardzo dobrą wiadomość. Organizuję bezpłatne szkolenie online, w trakcie którego opowiem o mojej autorskiej metodzie POWERR Feedback, w której poznasz sześć elementów skutecznej rozmowy, w której udzielasz informacji zwrotnej. To prosta, ale jednocześnie bardzo kompleksowa metoda, łatwa do zapamiętania, dzięki której zawsze będziesz wiedzieć, jak dobrze i szybko przygotować się do trudnej rozmowy. Zapisy do, na to szkolenie znajdziesz tutaj poniżej, klikając w, tej, w ten link. Natomiast nawet jeśli nie możesz być online w trakcie y, tego dnia, kiedy będzie organizowane to szkolenie, to zapisz się tak czy siak na listę zainteresowanych, dlatego że osoby, które są na tej liście, dostaną nagranie z tego szkolenia i będą mogły go posłuchać później. Do zobaczenia.